Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz Przebięda. Witam Was w nowym odcinku. Mamy czarny piątek, początek czarnego weekendu, święto wyprzedaży, święto zakupów. W związku z tym, tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, wracam dzisiaj z kolejnym nagraniem, które będzie poświęcony samej akcji i przeglądowi najciekawszych ofert. Jestem troszkę przeziębiony, ale mam nadzieję, że nie będzie problemu z nagrywaniem, także zaczynamy. Więc jeśli chodzi o sam Black Weekend, no to akcja jak co roku będzie trwała od północy z czwartku na piątek do północy z niedzieli na poniedziałek i przygotowaliśmy dla Was w tym roku najwyższy rabat na całą ofertę, jaki do tej pory mieliśmy w stosunku do poprzednich akcji. W tym roku wszystkie nasze produkty bazowo, startowo będą przecenione o dwadzieścia dwa procent, czyli wszystkie produkty w ofercie sklepu będziecie mogli nabyć ze zniżką wynoszącą dwadzieścia dwa procent. Ale oprócz tego przygotowaliśmy dla Was jeszcze dodatkowe promocje. Na firmę Timarmix znajdziecie rabat wynoszący dwadzieścia pięć procent. No i również chciałem Was jeszcze zaprosić do działu wyprzedaży czy oferty specjalne. Znajdziecie taką zakładkę w naszym menu i tam znajdziecie produkty, które przeceniliśmy najwyżej. Maksymalne rabaty wynoszą do sześćdziesięciu procent od ceny podstawowej, także jest tam sporo ciekawych produktów, które będziecie mogli nabyć naprawdę z bardzo dużą, dużą zniżką. Także również zachęcam Was do tego, żeby przejrzeć ofertę tych, tych promocji. Tak jak co roku, również i w tą sobotę chciałbym Was na godzinę osiemnastą zaprosić na transmisję live. To będzie live w formie Q and A i będzie on w całości poświęcony kwestiom sprzętowym. Czarny piątek, czarny weekend to jest święto zakupów. Z doświadczenia już wiem, że wielu z Was nie jest do końca pewnych, czy produkty, które chcielibyście zakupić, będą w stu procentach odpowiadać Waszym zapotrzebowaniom, Waszym oczeko-, oczekiwaniom. W związku z tym będziecie się mogli tymi zapytaniami podzielić ze mną. Ja po prostu postaram się odpowiedzieć na te pytania, wskazując, czy produkty, które wybraliście dla Was, one po prostu będą w pełni odpowiadać Waszym potrzebom. Podobnie jak w poprzednich latach, no, spodziewamy się dosyć sporej ilości zamówień i prawdopodobnie nie będziemy w stanie wysyłać tych zamówień na bieżąco. Zapewne pojawią się jedno czy dwudniowe poślizgi, także proszę Was o cierpliwość, na pewno wszystkie zamówienia zrealizujemy, aczkolwiek pewnie nie uda się tego zrobić od razu. Tyle jeśli chodzi o takie tematy stricte organizacyjne. Wspominałem, że na tym filmie przygotuję ofertę specjalną na produkty, które najlepiej sprzedawały nam się w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym.
I tymi produktami są wędki i kołowrotki z serii S-Canal. I dzisiaj przygotowaliśmy ofertę specjalną na dwa zestawy. Pierwszym z nich jest wędka S-Canal o długości trzy przecinek trzy metra z kołowrotkiem S-Canal cztery i pół tysiąca, a drugim z nich jest S-Canal trzy przecinek sześć metra z tym samym kołowrotkiem S-Canal cztery i pół tysiąca. Więc jeśli chodzi o wędkę, no to wędki z serii S-Canal, zwłaszcza modele trzy przecinek sześć metra i trzy przecinek dziewięć metra, to bez wątpienia są absolutne bestsellery, jeśli chodzi o ofertę firmy Flagman. Dzieje się tak z bardzo prostego powodu. Przede wszystkim jest to wędka, która charakteryzuje się niesamowitym stosunkiem ceny do, do jakości. Wydaje mi się, że nie przesadzę, jeśli powiem, że obecnie, biorąc pod uwagę funkcjonalność sprzętu w stosunku do jego ceny, na rynku nie znajdziecie drugiej tak dobrej wędki. To jest wędka, która nie jest droga i sugerowana cena to jest przedział pomiędzy sto osiemdziesiąt a dwieście złotych w zależności od modelu, więc jest to przedział budżetowy, natomiast same właściwości użytkowe, funkcjonalne tych wędek absolutnie wymykają się tym ramom cenowym i są to tego typu wędki, które bez wątpienia zadowolą nawet bardzo wymagających użytkowników. Cechą charakterystyczną tych wędek jest ich niewielka waga. Model trzy przecinek trzy metra waży w okolicy stu pięćdziesięciu gramów, natomiast model trzy przecinek sześć metra poniżej stu siedemdziesięciu gramów. Wędki wyposażone są w bardzo smukłe, szybkie i sztywne blanki. Średnica tych blanków przy dolniku to jest w granicy jedenastu milimetrów, ale przy tej niewielkiej średnicy te kije są bardzo szybkie. Na sucho powiedziałbym wręcz, że te wędki mają akcję szczytową, bardzo przyjemnie się nimi rzuca, kije są bardzo operatywne. Natomiast pod obciążeniem te wędki przechodzą do akcji półparabolicznej. Jeśli chodzi o samo wykończenie wędki, to ona jest wykończona w sposób naprawdę bardzo klasyczny i powiedziałbym miły dla oka. Blank jest jednolity, matowy, rękojeść w jej dolnej części jest wykończona w korku, w górnej w piance Ewa. Sam blank jest wyposażony w niewielkie, drobne przelotki. Nie są to kije, które są dedykowane do rzutu, raczej do takiego właśnie sprawnego wędkowania na dystansie do powiedzmy pięćdziesięciu metrów w wypadku tego kija trzy przecinek sześć metra. W związku z tym przede wszystkim producent skupił się na, tutaj na tym, żeby te przelotki były lekkie, nie przeciążały nam blanku i pozwalały osiągnąć efekt bardzo szybkiej wędki. I ta wędka taka w istocie jest. Wędki wyposażone są w dwie szczytówki, w wypadku kija trzy przecinek trzy metra jest to zero przecinek siedemdziesiąt pięć uncji i półtorej uncji, natomiast kij trzy przecinek sześć metra ma jedynkę i dwójkę. Jeśli chodzi o opis techniczny, to można by było powiedzieć, że to tyle. Trochę takich suchych informacji, natomiast to, jak dobre są te wędki, dopiero można poczuć, kiedy weźmie się je do ręki, porzuca się tymi wędkami, poholuje się ryby, zobaczy się, jak dobrze sygnalizują brania i jak świetnie trzymają ryby na kiju. Pod tym względem S-kanale sprawdzają się kapitalnie. Kij trzy trzy metra jest kijem bardzo szybkim, bardzo operatywnym, świetnie łowi się nim szybkościowo na niewielkim dystansie. Natomiast kij trzy sześć metra lepiej sprawdzi się na dystansie dłuższym, takim w granicy czterdziestu pięciu czy nawet pięćdziesięciu metrów. Jest to kij o troszeczkę większym zapasie mocy. Można go wykorzystywać do łowienia nawet na lekką metodę czy na pelet waglera. Natomiast przede wszystkim główne zastosowanie tej wędki to jest klasyczny feeder, tam gdzie łowimy ryby małe i średnie, a my skupiamy się na tym, żeby mieć dobrą sygnalizację brania i bardzo dobre trzymanie ryby. I to w tej wędce jest bardzo fajne. I w zestawie do tych wędek przygotowaliśmy dla Was absolutny bestseller, czyli kołowrotek S-Canal w rozmiarze cztery i pół tysiąca. To jest kołowrotek, który narobił naprawdę bardzo dużo szumu na początku tego roku. Praktycznie wszyscy mówili o S-Canalu, natomiast gdzieś w okolicy chyba maja bądź czerwca po prostu jego stany w europejskim magazynie Flagmana najzwyczajniej na świecie się skończyły. No i on dosłownie kilkanaście dni temu na te stany powrócił, pojawił się u nas w magazynie, więc jeśli chodzi o samą budowę tego kołowrotka, to naprawdę wszystko w nim mi się podoba. Począwszy od kwestii wizualnych, kołowrotek został wykończony matową, czarną farbą z takimi delikatnymi zielonymi wstawkami, które korespondują również z tą całą kolorystyką z serii S-Canal. Mamy tutaj niewielki, relatywnie lekki korpus z dużą szpulą. Ta duża szpula jest bardzo ważna, bo z jednej strony ona pozwala nam maksymalnie zwiększyć potencjał naszych rzutów, a z drugiej strony przez to, że mamy dużą średnicę szpuli i przełożenie pięć jeden do jednego, jesteśmy w stanie bardzo szybko zwijać nasz zestaw do brzegu. Albo z rybą, albo w sytuacji, gdzie chcemy po prostu szybko podjąć nasz zestaw i z powrotem podać go w nasze pole łowienia. Niesamowicie ważna rzecz przy szybkościowym łowieniu niewielkich ryb. Na szpuli mamy pojedynczy, duży, okrągły, metalowy klips. Jeśli chodzi o pozostałe istotne cechy kołowrotka, mamy tutaj bardzo precyzyjny i miękki hamulec. Ja akurat nie korzystam z tradycyjnego hamulca, raczej pomagam sobie blokadą wstecznego biegu. Natomiast jeśli ktoś chciałby użyć tego kołowrotka do lekkiej metody czy do pellet waglera, no to ten tradycyjny hamulec może się przydać. Tutaj ważne jest, żeby był on po prostu płynny i on właśnie taki jest w S-Canalu. Kołowrotek ma korbę wkręcaną bezpośrednio w mechanizm napędowy kołowrotka, także wszelkie ewentualne luzy są tutaj naprawdę zredukowane do minimum. Sama praca tego kołowrotka naprawdę jest aksamitna. Jak za kołowrotek, którego cena waha się w granicy stu sześćdziesięciu złotych, no to ta praca, powiedziałbym, jest aż za dobra. Jasne, to nie jest kołowrotek, który kręci się tak dobrze jak modele Daiwy czy Shimano w granicy czterystu czy pięciuset złotych, natomiast w tym przedziale do trzystu złotych naprawdę wydaje mi się, że to jest kołowrotek, który charakteryzuje się być może najlepszą pracą na rynku. I również wydaje mi się, że jeśli chodzi o relację ceny do jakości, to na ten moment jest to jedna z najciekawszych, o ile nie najciekawsza propozycja na rynku w segmencie budżetowych kołowrotków do feedera. No i biorąc pod uwagę te wszystkie rzeczy, o których powiedziałem Wam wcześniej, czyli smukłość blanku, wagę wędziska, funkcjonalność tych wędek, budowę samego kołowrotka, jego nienaganną pracę, cenę, to wydaje mi się, że jeśli ktoś poszukuje na ten moment zestawu dedykowanego do klasycznego feedera, lekkiej metody, pellet waglera, to w tym przedziale cenowym na ten moment naprawdę nie znajdziecie nic lepszego na rynku, ale mało tego, przygotowaliśmy dla Was ten sprzęt w specjalnej ofercie cenowej. Cena regularna w naszym sklepie to jest mniej więcej w granicy trzystu siedemdziesięciu złotych. Natomiast my zestaw z wędką trzy przecinek trzy metra i kołowrotkiem s-canal cztery i pół tysiąca wyceniliśmy w ramach Black Weekend na dwieście siedemdziesiąt jeden złotych. Natomiast zestaw trzy przecinek sześć metra i kołowrotek cztery i pół tysiąca na cenę dwieście siedemdziesiąt osiem złotych. Ale to jeszcze nie wszystko. Podobnie jak w wypadku wcześniejszej promocji dotyczącej wędki s-canal, również i teraz do tego zestawu dodamy gratis. Tym gratisem będzie zanęta Team Armix Elite Roach Black. Kapitalna zanęta do jesiennego łowienia trudnych płoci. W sam raz do zestawu z wędką s-canal i kołowrotkiem s-canal cztery i pół tysiąca. Ta oferta będzie aktualna do końca Black Weekendu. Ilość sztuk oczywiście jest ograniczona, także kto pierwszy, ten lepszy. Zapraszam do skorzystania z tej promocji, zapraszam do skorzystania z generalnego rabatu na całą ofertę. No i również zajrzyjcie do działu wyprzedaż, gdzie znajdziecie produkty w ekstra przecenionych cenach do sześćdziesięciu procent. Tyle z mojej strony na dzisiaj. Dzięki za uwagę, no i widzimy się w kolejnym odcinku, tym razem już mam nadzieję z nadwody. Cześć!